Mędrcy lub trzej magowie, czyli Kacper, Melchior i Baltazar. Przedstawiciele trzech kontynentów odnaleźli Jezusa w stajence, oddali mu pokłon i złożyli dary.
Jestem Kacper, Afrykańczyk i ofiarowałem dzieciątku mirrę.
A ja Melchior, Europejczyk. Dałem Jezusowi trzydzieści złotych denarów i złote jabłko Aleksandra Wielkiego.
I ja, Baltazar, król azjatycki, przyniosłem do żłóbka kadzidło, czyli gorzko pachnące zioła.
Dary te miały znaczenie symboliczne. Złoto oznaczało władzę nad światem, kadzidło boskość, a mira była zapowiedzią męki i śmierci Jezusa na krzyżu.
Na pamiątkę tego wydarzenia szóstego stycznia na ulicach całego świata organizowane są Orszaki Trzech Króli. Jest to okazja do wspólnego kolędowania.
Zgodnie z tradycją tego dnia na drzwiach domów umieszcza się łacińskie litery K plus M plus B, co oznacza niech Chrystus błogosławi ten dom.
Święto Trzech Króli dawniej był zwyczaj obdarowywania dzieci podarunkami. Stąd święto to nazywano Szczodrym Dniem.
Brawo dla dzieci. Dla naszych małych króli tak samo. Popatrzcie, mamy takich samych, tylko większych na koniach, a tutaj są mniejsi, czyli już następcy rosną do następnych orszaków. Bardzo się cieszymy. I śpiewamy wszyscy razem. Radośnie kolendy.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze z zimna, nie dała mu mamusia sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu mamusia sukienki. Bo uboga była, trąbę z głowy zdjęła, w którym dziecię
Owinowszy, siankiem je okryła, którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. Nie ma kolebeczki, ani poduszeczki. We żłobie mu położyła siana pod główeczki. We żłobie mu położyła siana pod główeczki.